Ja ryby robić umiem, gadać o rybach też, ale to tak raczej w mniejszym gronie, ale spróbuję wam coś powiedzieć. To, co przywieźliśmy tutaj na zarybienie, to jest sum. Nasz sum europejski, Silurus glanis, który kiedyś występował w bardzo dużych ilościach w Narwi naturalnie. Teraz, żeby ta rybka była przy takiej presji wędkarskiej, zobaczcie, tu panowie wszyscy wędkują, trzeba je troszeczkę dopuścić do tych wód, żeby można było się na tym w jakiś sposób tą swoją pasję wędkarską uprawiać, tak? No i my jesteśmy od tego, żeby te rybki wyprodukować, wyhodować w jak najlepszej kondycji, w jak najlepszym stanie zdrowia, z jak najlepszym zasobem genetycznym też, żeby to później się rozradzało w rzece. A panowie tutaj od nas to odkupują, zarybiają sobie, no i później mają przyjemność w wędkowaniu.
Wędkowania i jedzenia.
Tak. Panie, które się wami opiekują, jeżeli mają w domu wędkarza, męża, to pewnie wiedzą, czym to zazwyczaj pachnie. Jaka to jest silna pasja. Ja też jestem wędkarzem, także po prostu rzucamy wszystko w kąt. Kiedy mamy zew z lasu, to po prostu pędzimy, zostawiamy wszystko i ten. No i tak sobie tutaj wzajemnie pomagamy w tym, żeby tych ryb trochę było w rzece.
A jeden
I tak, a dzięki tym rybom też, kurczę, gdzieś tam troszeczkę trzebią te sumy akurat inne ryby, bo to jest ryba drapieżna, która je inne rybki mniejsze, których jest więcej w rzece, także że też dbamy o to, żeby ten ekosystem funkcjonował tak bardzo w sposób bardzo zrównoważony, czyli mamy odpowiednią ilość ryb drapieżnych, odpowiednią ryb spokojnego żeru i tak dalej, i tak dalej. No jak na razie nam się udaje, bo chyba tutaj po wynikach panów wędkarzy widać, że Narew jest bardzo interesującą rzeką i wędkarsko. Ja zresztą sam na niej też wędkuję z przyjemnością i nigdzie w pobliżu nie widzę niczego lepszego, tak? A wy macie to szczęście, że się tutaj urodziliście i pewnie tutaj większość z was będzie kiedyś mieszkała, także też warto. My to też troszeczkę dla was robimy, bo też zarybienia rybami, szczególnie sumem, który jest rybą długowieczną, to nie jest tak, że my to robimy na jutro, na pojutrze. Ten sum dopiero gdzieś tam wróci za parę ładnych lat i to życzyłbym sobie, żeby
Uwaga, uwaga.
wszyscy tutaj do kasara. A!
Takie malutkie.
Oczywiście nie puszczamy ryb 70-kilogramowych, tylko puszczamy małe, żeby nam tu urosły. O, tak wygląda.
Ale proszę, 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 odsuńcie się troszeczkę.
To jest taka rybka około pół kilograma. Teraz trzeba czekać.
Odsuńcie się troszeczkę. Niech każdy zobaczy.
Panowie wędkarze muszą poczekać teraz około 3-4 lat, żeby ten sum miał 70 cm. Dobrze mówię?
Tak, tak.
70. 70 cm to jest wymiar ochronny.
Podejdź teraz sobie. Wymieńcie się teraz te osoby, które były na początku, niech zaraz wyjdą.
Słyszycie? Takiej rybki nie można złowić i nie można zabrać do domu, dopóki ona nie ma 70 cm.
I te z tyłu niech podejdą. Podejdź sobie.
Jak urośnie do 70 cm, czy to jest gdzieś około 3 kg wagi, wtedy już można taką rybkę złowić i zabrać sobie do domu.
Teraz przemienimy się, dobrze? Tu tak przejście, żeby każdy mógł zobaczyć.
W innych okolicznościach wypuszczamy ją po prostu, tak?
Ja też chcę zobaczyć. O ja, jak piękny jest.
On ma bardzo małe oczki, za to ma długie wąsy i tymi wąsikami
Zobaczcie, jakie ma wąs piękny. Czuję.
najczęściej w nocy albo późnym wieczorem gdzieś tam sobie delikatnie, kurczę, wyczuwa ruch wody, przepływającą rybkę i dzięki temu może na nią zapolować. Rybka się niczego nie spodziewa, no to już takie brzydka opowieść, ale niestety, no te rybki tak mają, że jedzą inne rybki, nie?
No teraz przejdźcie. I te osoby przyjdą, które nie widziały.
Także tak.
Kto widział, odsunie się i następny.
Brzuszek ma ogromny, także naprawdę może bardzo dużo zjeść, nie? Także, że ten. Taki sumek to już potrafi rybkę prawie taką samą jak on zjeść.
Widzieliście? No podejdź, zobacz.
A co najzabawniejsze, ryby u suma występuje kanibalizm.
Ty widziałeś? Chodź tu.
Pewnie słyszeliście o kanibalach gdzieś tam w Afryce i tak dalej.
Przepuść go troszeczkę, żeby on też zobaczył. Nie skacz, tylko podejdź.
Sumy też są kanibalami i potrafią zjadać swoich braci, nie?
Widziałeś? Kto nie widział, chodź do mnie, chodź.
Także to nie jest nic brzydkiego, przyroda tak ma, po prostu kurczę, ich jest zbyt dużo, czy w pewnym momencie po tarle ich jest zbyt dużo w środowisku, no i one się redukują w ten sposób, tak?
Przesuń się, chodź. Widziałeś?
Zostają te najsprytniejsze, najmądrzejsze, tak zwana naturalna selekcja. Puszczamy go, bo nam zaraz tutaj zacznie fikać, tak? To przyniosę wam jeszcze gdzieś w garści.
Proszę się odsuwamy teraz troszeczkę.
Jak widzicie, te rybki wozimy w wodzie, żeby dobrze się czuły.
Żeby mogły żyć.
One tam mają puszczony też tlen do tej wody, który się rozpuszcza. Możemy z tym jechać nawet, kurczę, na,
Weźcie tu bliżej nad wodę, żeby
Koniec świata.
nie wiem, na Jamajkę, tak?
Odsuńcie się troszeczkę tam, Adaś, odejdźcie troszeczkę.
mogły wpuścić.
Tutaj mamy, słuchajcie, gdzieś
Ile oni tego wpuszczą tutaj?
około 1000 sztuk, tak?
400 kilo nawet.
Tak?
Weźmiemy to nad samą wodę, żeby dzieciaki mogły
To ładne, ładne zasilenie.
Dobrze, dobrze, dobrze.
wpuścić same. Do ręki, żeby mogły wpuścić.
To przenieście już tam sobie nad ten, a my powoli będziemy tutaj do poważnego zarybienia się
Uważajcie, żeby nam...
Czy wejdą są.
przygotowywać. Cześć Maciek.
Powoli, odsuńcie się teraz, chłopcy, troszeczkę, dziewczynki. Odsuńcie się troszeczkę. Nie podchodź za blisko, Kuba.
Nie wiem, czy one tam nie chyba zeszłoroczne. To jest zeszłorocznego lata, zeszłorocznego rocznie to jest jeden plus tak naprawdę, nie? Rosek powinien być dwuletni, dwulatek, natomiast u nas jest to nazwijmy to gdzieś tam po półtora roku.
Trzy buty wziąłem.
Zimę i tak on by stanął.
Bardzo proszę, nie popychajcie się.
Który odważny weźmie ryby?
Natomiast w ciepłej wodzie, ciepła woda, my mamy termikę.
Tak.
Kiedyś to porównywaliśmy do okolic Tel Awiwu, tak?
No to proszę bardzo, wziąć i wpuścić do wody.
O, dzień dobry, witam.
O, Filip, weź i wpuść do wody, podejdź.
Chłopcy, uważajcie, uważajcie, czekaj chwilę. On
Dalej nie podejdę.
O, a nie tak łatwo.
Wiesz, jak Ja łowię.
O, poszły. Powoli, lekko, lekko. Nie wolno tak mocno. Delikatnie.
To żywe stworzonko, a nie worek z piaskiem.
Nie rzucamy tak mocno.
Panie Władku, w górę wszystko. Tutaj nie. Wszystko idzie tak.
Powoli, powoli, o tak, ale lekko go wkładamy, lekko.
Puśćcie teraz inne dzieci, żeby
Teraz inne, teraz chłopcy, odsuńcie się. Proszę się przesunąć, kto jeszcze ma ochotę wpuścić. Kuba, proszę odejść. Filip, proszę się odsunąć już teraz. Do tyłu, do tyłu. Bardzo was proszę. Kto wpuścił, odsuwa się. Następna osoba, która chce wejść. Nie rzucaj tak mocno. Za mocno i go rzuciłeś. Lekko wpuszczamy, o tak. Posuń go dalej, posuń go dalej. Dalej, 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 jeszcze dalej, jeszcze.
Ale buty masz, ja cię kręcę. Weź trawę sobie, wycieraj te nogi.
I teraz odchodzimy. Kto wpuścił, odchodzi. Nie wolno rzucać. Ale on tutaj do góry. Nie wiem. Kto wpuścił, odchodzi. Adrian, słyszysz?
No narew
O, kochany, posuń go.
Chłopaki, Kuba, Bartek, nie wchodźcie w to błoto.
Posuń go dalej troszeczkę, w tamtą stronę, tak.
Poczekaj, nie wchodźcie w to błoto. No, bardzo ładnie.
O tak, odsuwamy dalej, proszę. Adrian, odchodzimy, kto zrobił?
Ale nie.
Nie rzucaj mocno. Ale nie spadną.
Nie.
Odsuwamy się.
Rzućcie sobie wódki, tak? Jaki jest plan w ogóle na to?
Tu pojemniki, a tutaj będzie wódka.
Bo my poczekamy jeszcze na jedną rundkę poczekamy.
Część była tam już osób jest.
No tylko to wolałbym...
To jeszcze u pana nie ma żadnej ryb, panie Władku?
Znaczy to w waszym interesie, bo ja już tych ryb nie będę <laughs> zabierał, nie? Ale... A macie wodę w łódce?
Ale oni mają tam zbiorniczki, to wiesz, zbiorniki wezmą chyba, nie?
No ja mówię, Tosiu, my weźmiemy po trochu z każdego basenu najpierw na pierwszą rundkę, nie?
Tak, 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 tak.
Także tam Jasiek na razie nie chodzi, teraz stąd kotły bierzemy.
Z jakiej to Ostrołęka ze szkoły, tak?
Tak.
Tak.
Dziesiątka.
Perełki moje, kto już tam podrzucał?
Tak, wszystko idzie w tamtą stronę.
Baśka?
Nie wozimy w górę, bo tam w tamtym roku był Zbylin. On się wprawdzie rozchodzi, nie, panie Antoni, ale tutaj właśnie jest pani inspektor, nie wiem, czy pan zna pani inspektor z nadzoru gospodarki wodnej, pani Kalina Białczak, tutaj do działu terenowego w Ostrołęce, a to pan Antoni Kustusz, rzecznik prasowy Zarządu Głównego Polskiego Związku Wędkarskiego.
Albo troszkę wlejcie nawet wodą, nawet jak będzie tylko w mokrym ledwo, żeby się nie ocierał. Ale tam, a bo to mają dziurę. My wam te kotły zostawimy, znaczy zostawimy, pojedziecie.
Tylko tak pokombinujcie, tam można zaraz następną zabrać.
Bardzo proszę, tutaj już tam odsuwamy się dziewczyny już tam.
To może najpierw wrzucimy im, niech oni już sobie płyną, nie?
Do tej samej, tak, tak sama łazi.
Będą mieli komplet.
Ewa, za daleko tam, tędy nie przejdziesz.
Tak, to teraz, aha, a to już pójdzie tutaj, tak?
Proszę się wycofać.
Tak.
Dobra.
Nikolka, proszę się odsunąć, nie będziecie chciały wrzucić, to przez cały czas. Ewa tak samo, możecie
To jeszcze po garnuszku, tak? To jeszcze kasę.
To lekcja biologii jest, tak?
Tak. Ryba. No i tam półtora roku powiedzmy, nie? Dwa sezony. Tegoroczny ma w tej chwili gdzieś tak około 20-30 gram.
Dawajcie raz, dwa, bo tam do łódki woda leci.
Bogdan!
Sebastian, dawaj te ryby raz, dwa.
Ja jestem codziennie. Teraz te żelazko wyciągaliśmy, to ja praktycznie siedziałem cały czas, bo wyciągnęliśmy to już z wody. No, wyciągnięte. Beta to wywozi już teraz, dzisiaj jeszcze chyba będą brali, kurwa. Zostańcie sobie tak trochę z boku, żeby cała woda po waszych nogach.
Na kolację będą
To teraz kocioł już nie zabierzemy.
Trzymajcie się, dzięki serdecznie.
No proszę bardzo.
Zaraz sobie. A jeszcze.
To teraz kocioł już wam zabierzemy. Bo my nie będziemy na was czekali, aż wy wrócicie to ten. To tak sobie rozłóżcie, żeby bez naszego niebieskiego kociołka.
Dobra. Dobra.
To
To wrzucimy.
i tamten też porzucicie, tak?
Tutaj wie pan tak. Chodź sobie, to weźmiemy to.
Tamten
Więcej nie targniemy. O!
No i
Wam tylko wystawił już lód.
tu, tu.
One same będą wyskakiwać.
No jeszcze w tamten można wrzucić. Tu dorzucić.
No i w ten szary.
I trochę z wodą w tamtym, bo tamten jest ty. I zawsze oknagę. O tak, a ten
Tak jeszcze w tamten.
Weź jeszcze tego i zaraz mu to kaskę mu odwieziemy, zanim on znowu powróci.
Jemu się zejdzie.
Ale żebyśmy zdążyli mu oddać.
Nie ryby, kurczę, no.
No, dobra.
No ten to około kilograma ma już tak.
U, ładny.
No. I prawie wymiarowy się trafi. A to kanibal.
Tu go weź.
Tutaj żył.
Tu go wypuść.
Ten będzie tutaj żył.
Przy slipie motorówki będzie atakował. <laughs>
Poczekaj.
Ten będzie atakował.
Ciachnij mu ogon, kurczę, to może za parę lat ktoś go pozna.
No.
Zębami zrób mu nacięcie.
Tak. Karba mu zrobię na grzbiecie.
Tutaj poszedł.
Tu go puszczę.
Ale nie wiesz, ty nie umiesz fotografować. Weź go tak i wysuń ręce do przodu.
Tak, ja go nie utrzymam, ja go nie mogę objąć, ty.
No to wrzucaj go, nie męcz się, bo się utopisz przez niego.
I rozumiesz, wtedy wyjdzie ci trzy razy tak.
I pomalutku, pomalutku. No. Dobra, Karol, daj ten kociołek na teraz.
A co, do brzegu chce wracać?
Gdzie mam ten kociołek?
No do brzegu wraca.
A, to żeby on nie popłynął.
On ma taką... Schować się. Schować, natura jego. Rzuć go trochę dalej, głębiej na ten.
Tak, ale zaraz mu to kaskę bierzemy.
Wielika.